Liptowski Mikułasz, miasto pomiędzy Tatrami i Tatrami Niżnimi, to centrum gospodarcze, kulturalne i turystyczne historycznego regionu Liptów. Leży u wylotu Doliny Demanowskiej, sławnej z przepięknych jaskiń oraz ośrodka narciarskiego Jasna Chopok. W pobliżu chętnie odwiedzane baseny termalne Tatralandia. Oprócz wyjątkowego położenia, wielu zabytków i sławnego Janosika, który właśnie tu został powieszony, miasto znane jest z przepięknej trasy rowerowej biegnącej wzdłuż rzeki Wag. Nowa, asfaltowa, efektowna i wygodna trasa nie ma dużych podjazdów i zjazdów. Polecamy ją nawet początkującym cyklistom, także z dziećmi. Na niedługiej trasie, liczącej niespełna 10 km, możemy spotkać dobrze przygotowane miejsce odpoczynku. Od trasy odchodzi wiele ścieżek rowerowych prowadzących do okolicznych atrakcji, co pozwala urozmaicać wycieczkę.